Dobry wieczór, mówi do Was Myx. Mam zaszczyt zaprosić Was na serię narracyjną z Crusader Kings 3. Seria narracyjna kieruje się trzema zasadami. Po pierwsze, cel to odgrywanie postaci. Oznacza to, że podejmując decyzję, będę kierował się cechami postaci. Będzie to dotyczyć nie tylko wybierania opcji w ramach wydarzeń, ale też tego, jakich przedmiotów moja postać używa, komu wypowiada wojnę, kim obsadza swoją radę oraz w jaki sposób zarządza traktatami wasalnymi. Seria ta, ogólnie rzecz biorąc, będzie skupiać się bardzo mocno na relacjach pomiędzy postaciami. Po drugie, historię stawiam przed wszystkim innym. Oznacza to, że podejmowane przeze mnie decyzje mogą szkodzić rozgrywce. Nie zawsze będą optymalne. Mogę też używać kodów, jeśli uznam, że wytworzy to ciekawszą historię niż taka, która wyniknęłaby z samych tylko mechanik rozgrywki. Seria ta ma być czymś pomiędzy let's playem a serialem, a przynajmniej będzie taka, jeśli wszystko dobrze pójdzie. Przeważnie jednak będą to kody utrudniające rozgrywkę, takie jak wcześniejsza śmierć moich dzieci czy moich postaci. I wreszcie po trzecie, jest to akceptowanie porażek, co znaczy, że jeśli wojna zostanie przegrana i postać zostanie wasalem, to będę grać wasalem. Chociaż uważam, że w próbnym sezonie zerowym w Irlandii jest to bardzo mało prawdopodobne. Zaczynamy na południu Irlandii, na ziemi Desmond. Pod naszym panowaniem znajduje się tylko jeden gród. Władzę nad tymi terenami sprawuje wódz Diarmaid z klanu Flenheit. Jest on człowiekiem towarzyskim i odważnym, jednak łatwo go rozgniewać. Otrzymał pewne wykształcenie wojskowe, jest średnim dyplomatą, bardzo dobrym strategiem, raczej średnim zarządcą, fatalnym intrygantem i niewiele lepszym uczonym. No jest za to świetny w sztuce walki wręcz. Diarmaid jest Irlandczykiem, a więc i przedstawicielem kultury celtyckiej. Według zwyczajów tej kultury kobiety nie biorą udziału w wyprawach wojennych. Do zwyczajów naszej kultury należą też pastoralizm, czyli przywiązywanie dużej wagi do hodowli zwierząt, wyrafinowana poezja, która sprawia, że nasi ludzie bardzo cenią poetów, poligamia, kulturowo Irlandczycy mają w zwyczaju brać sobie wiele żon, rozwinięte zwyczaje handlu morskiego, które sprawiają, że przybrzeżne tereny są bardziej dochodowe, a także wspólnoty mnichów, co sprawia, że cecha bycia umiarkowanym występuje częściej wśród naszych ludzi, a z zastaniem mnichem wiążą się dodatkowy szacunek i pewne przywileje.
Irlandczycy nie rozwinęli jeszcze u siebie poczucia państwowości, czyli wszystkie tereny kontrolowane przez władcę stanowią jego prywatną własność i będzie on chciał podzielić je pomiędzy wszystkich swoich synów porówno. Irlandczycy już od dawna w większości są chrześcijanami, a nawrócili się za sprawą katolickich misjonarzy. Jednak ze względu na izolację Irlandii i plemienny styl życia samych Irlandczyków, katolicyzm irlandzki przybrał nieco inną formę od tego praktykowanego w Rzymie. Chociaż katolicyzm wyspiarski nadal uznaje zwierzchnictwo papieża, to jednak ma kilka cech, które odróżniają go od typowego rzymskiego katolicyzmu. Katolicyzm wyspiarski jest dużo mocniej oparty na klasztorach mniszych niż katolicyzm głównego nurtu. Przywiązuje dużą wagę do wyrzekania się dóbr doczesnych i jego wyznawcy praktykują śluby ubóstwa. No i właśnie poza tym nie uznaje się za pełnoprawną gałąź chrześcijaństwa, tylko za ryt wewnątrz katolicyzmu, czyli zgadza się z najważniejszymi katolickimi dogmatami i uznaje zwierzchnictwo papieża. Za najbardziej karygodne grzechy uważa lubieżność, łakomstwo, skąpstwo, sadyzm oraz mściwość. Natomiast za najważniejsze walory uważa cnotliwość, wstrzemięźliwość, hojność, współczucie i skłonność do przebaczania. Katolicyzm wyspiarski to wiara patriarchalna, wiara nie kładąca nacisku na nawracanie innowierców, wiara tolerancyjna, wiara zorganizowana i posiadająca osobną klasę kapłanów, uznająca wyjątkowość miejsc ważnych dla religii, a także uznaje inne odłamy chrześcijaństwa za równoprawne jej. Uznaje, że chociaż różne denominacje robią to na różne sposoby, to jednak wszystkie czczą tego samego Boga. Religia ta uznaje małżeństwa monogamiczne, no czym staje trochę w sprzeczności z irlandzką kulturą. Uznaje rozwody pod warunkiem zaakceptowania ich przez wysokiego rangą hierarchę kościelnego. Uznaje proceder legitymizowania bękartów, a także pozwala na śluby wewnątrz własnej dynastii, o ile nie są to najbliżsi członkowie rodziny. Uznaje homoseksualność i cudzołożenie w przypadku mężczyzn za grzechy godne potępienia i ostracyzmu, jednocześnie uznając dewiacje seksualne, cudzołożenie w przypadku kobiet oraz praktykowanie czarów za ciężkie przestępstwa przeciw Bogu. Także morderstwo członka własnego klanu traktuje jako morderstwo szczególnie ciężkie. Kościół wyspiarski za swoją główną misję uważa działalność charytatywną oraz łagodzenie konfliktów społecznych. Kapłanami mogą zostawać jedynie mężczyźni. Kapłani mogą się żenić, a także przywódcy hierarchii kościelnych są wyłaniani przez same struktury kościelne bez udziału władzy świeckiej.
Oczywiście głową kościoła wyspiarskiego jest papież rzymski Nikolas, który ma o kościele wyspiarskim bardzo negatywną opinię. Jako człowiek fanatycznie religijny zapewne chciałby, żeby kościół wyspiarski porzucił charakterystyczne dla siebie cechy i przyjął po prostu standardowe praktyki rzymskokatolickie. Nasz władca swoje rządy rozpocznie od uporządkowania kwestii w Radzie Plemiennej. Od razu dostrzega, że musi zająć się znalezieniem lepszego marszałka. Co ciekawe, najlepszym kandydatem jest tutaj zaledwie 16-letni Majrekon, obecnie pełniący funkcję zarządcy. Z kolei na nowego zarządcę lepiej nadawałby się jeszcze inny mieszkaniec siedziby rodowej Diarmaita, Finn Schnechte. Nie spodoba się to byłemu marszałkowi Fukarcie, który będzie od teraz żywił do Diarmaita urazę. Diarmait roztrząsa też sprawę swojej mistrzyni szpiegów, Aibin, ale dochodzi do wniosku, że nie zna nikogo, kto byłby lepszy na jej stanowisku. Podobnie jest z jego kanclerzem Ioganem. Diarmait zapoznaje się też z biskupem Desmond, Kuchongeltem, i zauważa, że ów biskup posiada nadludzką wręcz wiedzę. Diarmait napotyka jednak na problem, bowiem Kuchongelt nie darzy go sympatią. Brak wsparcia struktur kościelnych powoduje, że poddani Diarmaita nie są mu aż tak posłuszni, jak mogliby być i nie płacą chętnie podatków. Dlatego towarzyski Diarmait podjął decyzję o tym, żeby spędzić z biskupem trochę czasu i w miarę możliwości przekonać go do siebie. Diarmait musi też podjąć decyzję, którą ze swoich umiejętności będzie rozwijał. No i jako człowiek wojowniczy i znający już pewne podstawy sztuki wojennej, zdecydował się na doskonalenie się w tym właśnie obszarze. Decyduje się na ścieżkę stratega, no i ze względu na wcześniejsze doświadczenia z wojną potrafi już łatwiej opracowywać casus belli, przeprowadzać zorganizowany marsz wojsk, zna tajniki inżynierii wojskowej i wie, jak skutecznie zapewnić swoim żołnierzom zaopatrzenie, kiedy ci są w terenie. No i dał się już poznać swoim żołnierzom jako honorowy przywódca, na którym można polegać.
Nasz 31-letni wódz postanowił zająć się znalezieniem sobie żony. Skierował się w tym celu do plemienia Ormond, z którym planuje zawrzeć sojusz. Na poważnie rozważa dwie kandydatury. Obie kobiety to siostry wodza Ormond. 20-letnia Sheila i 17-letnia Dergeil. Biorąc pod rozwagę ich cechy, Dermaitowi bardziej spodobała się Sheila, która jest ufna, niecierpliwa i ma problemy z podejmowaniem decyzji. Pasuje do naszego władcy bardziej niż mściwa, leniwa i lubieżna Dergeil. Dermate przedstawia więc swoją propozycję wodzowi Ormond i wkrótce potem dostaje odpowiedź. Wódz Dunhat zdecydował się wydać za Dermate'a swoją siostrę Sheila. Po przybyciu do siedziby klanu Flanheit, Sheila daje się poznać jako kobieta całkiem nieźle odnajdująca się w towarzystwie. Potrafi w miarę skutecznie zjednywać sobie ludzi. Dlatego Diarmait podejmuje decyzję, aby w pracach Rady Plemiennej wsparła go w dbaniu o relacje ze swoimi poddanymi. Mając sojusz z jednym ze swoich sąsiadów, Dermate kieruje oczy na drugiego, czyli na plemię Thomond. Nasz odważny wódz jest żądny podbojów i chce się zarówno wsławić wielkim czynem, jak i rozszerzyć swoje wpływy. Plemię Thomond jednak kontroluje też ziemię Enis, co czyni z tego plemienia niebezpiecznego przeciwnika. Diarmait postanawia zadbać o stan swojej drużyny wojów. Zatrudnia w tym celu czempiona o imieniu Glaschu. Niedługo potem okazuje się, że Sheila jest w ciąży. Diarmait nie może się doczekać, żeby wziąć na ręce swoje pierwsze dziecko. W obawie o zdrowie swojej ciężarnej żony proponuje biskupowi Kuchongeltowi objęcie stanowiska nadwornego lekarza. Diarmaitowi udaje się w końcu zjednać sobie biskupa Kuchongelta. Poprawi to nieco opinię plemienia o wodzu, a także zwiększy nieco wpływy do wodzowskiego skarbca.
Na świat przychodzi w końcu pierwsze dziecko Diarmaida, jego córka Fine. Ale jednak zachowanie żony Diarmaida, Shine, po porodzie uległo znacznym zmianom. Shine wpadła w melancholię. Diarmaid, obawiający się, że w czasie kolejnych porodów może wystąpić więcej komplikacji, poza nadwornym lekarzem postanawia zatrudnić też akuszerkę. Zostaje nią Ejuła. Diarmaid wie, że zanim będzie w stanie nakłonić swoich współplemieńców do ataku na Thomond, dobrze byłoby zaprezentować swoją własną siłę i swoje kompetencje, dokonując czegoś, co wywrze na współplemieńcach wrażenie. Dlatego postanawia zorganizować wielkie łowy. Będzie to okazja do zdobycia trofeum, które podniesie jego prestiż w oczach współplemieńców. Decyduje się na polowanie w lasach Kinsale. No, najkrótsza droga do Kinsale wiedzie przez dosyć niebezpieczne wzgórza. Jednak odważny Diarmaid nie przejmuje się niebezpieczeństwem, nie zatrudnia ochrony i postanawia wyruszyć bez żadnych większych przygotowań. A więc zaczyna się polowanie. Diarmaid wyrusza ze swojego grodu do lasów Kinsale. No i Diarmaid i jego kompanii dotarli na miejsce bez żadnych wypadków. Po przybyciu na miejsce słudzy Diarmaida zaczynają przygotowania. Tropiciele szukają śladów zwierzyny. Sam Diarmaid sprawdza swojego konia i ekwipunek, nie mogąc doczekać się polowania. Już następnego dnia, gdy słońce wschodzi nad Kinsale, marszałek Majrekon zbiera drużynę. Zdaje się, że tropiciele znaleźli aż kilka śladów. Majrekon uśmiecha się. Mówi, że to będzie dobra zabawa. A więc Diarmaid może podjąć decyzję, który z tropów podejmie. Może zapolować na jelenia, na wilka lub na lisa. No i odważny, żądny przygód Diarmaid raczej będzie chciał zapolować na wilka.
Drużyna tropi wilka. No i okazuje się, że Diarmaid natknął się na kłusowników w swoim własnym lesie. Błagają oni o litość i próbują wypierać się polowania na wodzowską zwierzynę. Diarmaid może puścić ich wolno, może zabrać zwierzynę, którą upolowali i obłożyć ich grzywną, lub też może ich za ich występek powiesić. Wybuchowy Diarmaid traci nieco nad sobą kontrolę i podejmuje decyzję o powieszeniu kłusowników. Nagle staje się coś niezwykłego. Diarmaid po zapuszczeniu się samotnie w las napotyka samotną chatę, a w tej chacie jedną z najpiękniejszych kobiet, jakie kiedykolwiek widział. Kobieta ta zaprasza go do środka, a Diarmaid jest zaskoczony, jak wiele okazują się mieć wspólnych tematów. Nowo poznana kobieta namawia go, żeby został z nią dłużej. No i ze względu na to, że jest towarzyski, wydaje mi się, że na tą propozycję przystanie, nawet jeśli odbędzie się to kosztem zgubienia tropu zwierzyny. No i faktycznie pomiędzy tą dwójką doszło do czegoś więcej. Kiedy Diarmaid zbierał się do wyjścia, wspomnienia pięknej twarzy wykręconej w pożądaniu wciąż błąkały mu się po umyśle. Tajemnicza kobieta gładziła futro, na którym oboje przed chwilą leżeli, i patrzyła na niego. Mówi, że to nie musi być ostatnia noc, którą spędzą razem. No ale impulsywny Diarmaid raczej nie chce nikogo z sobą zabierać, nie chce jeszcze bardziej ryzykować tego, że wynik łowów by ucierpiał. No i jako człowiek raczej impulsywny i prosty, zapewne wcześniej całej tej sytuacji dobrze nie przemyślał. Teraz jednak zapewne nie chciałby psuć sobie opinii biskupa i żony, sprowadzając do domu zupełnie jawnie swoją kochankę. Dlatego Diarmaid pożegna się z nią, mówiąc, że być może nie musiałby to być ich ostatni raz, ale z pewnością będzie to ostatni raz. Kiedy wychodził z chaty, nie mógł się jednak pozbyć myśli, że to jeszcze nie jest koniec tej historii. Jeśli jakakolwiek osoba dotrwała do końca tego odcinka, jedyne co mogę powiedzieć to szczere i zdecydowane dziękuję. Jak widać, traktuję tę serię jako wymówkę do nauki montowania filmów. Dlatego jest to sezon zerowy. W przyszłości, mam nadzieję, będzie już tylko lepiej. Kimkolwiek jesteś, trzymaj się i dobrej nocy.